Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Nowym Żmigrodzie uczestniczyło w Spartakiadzie sportowo-obronnej w Nowej Sarzynie. Uczniowie pokazali ducha walki poprzez współpracę i niepoddawanie się na konkurencjach ustalonych przez żołnierzy. Przez trzy dni trwania Spartakiady drużyna Nowego Żmigrodu z numerem dwunastym przeszła przez niemal sześć konkurencji, między innymi bieg na trzy tysiące metrów lub rzut granatem do celu. L O w Nowym Żmigrodzie było jedną z szkół, które uczestniczyły w zawodach sportowo-obronnych w Nowej Sarzynie. Wśród blisko sześćdziesięciu szkół z kierunkiem oddziału przygotowania wojskowego oraz certyfikowanych klas mundurowych chęć na uczestnictwo wyraziło dziewiętnaście szkół, w tym Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Nowym Żmigrodzie.
Nie ma ślad żołnierza dzielniejszego człeka, chociaż kule świszczą, to on nie ucieka. A chociaż on nawet trafi kulę trzysta, maszeruje dalej i tak sobie śwista. Zimno mróz na dworze, wiatr się zacina, w podartym mundurku idzie chłopaczyna. Rwi z mrozu i śniegu, bo to legionista, maszeruje dalej i tak sobie śwista.
Haniś moja, Haniś, moje ty kochanie, pożycz mi sto złotych na ślubne ubranie.
Pieniądze mu dała, a on spekulista, maszeruje dalej i tak sobie śwista.